Wszyscy mają mały, a ja duży. Żółty, żółty, żółty.
No to mamy wszystko.
W poprzednim odcinku wspomniałem o nieprzyjemnej przygodzie, która spotkała mnie w czasie próby nakręcenia odcinka ze starą, porzuconą ciężarówką w roli głównej. Tego samego dnia, dosłownie godziny później, tak jakby w nagrodę, miałem okazję spotkać jedną z prawdziwych transportowych legend w akcji. Żółtego Jelcza widziałem już w internecie. Z racji tego, że nadal czynnie pracuje, wielu miłośników ciężkiej motoryzacji udostępnia jego zdjęcia. W słoneczny dzień zza jednej z hal produkcyjnych niczym promyk słońca wyłonił się on. Cały na żółto, dziarski staruszek, nadal nieustraszenie wykonujący swoją pracę. Jelcz C czterysta dwadzieścia dwa D cztery z kompletem spoilerów, sprzęgnięty z naczepą Wielton, również pochodzącą z tej samej epoki, zrobił na mnie ogromne wrażenie. Jelcz pracuje tylko na terenie jednego z wielkopolskich zakładów. Tym samym nadal zarabia, będąc na swego rodzaju ciężarowej emeryturze. Co ciekawe, Jelcz pracuje na dwóch zmianach, dzień i noc, czyli emerytura do najlżejszych nie należy. Dzięki uprzejmości kierowcy pracującego na dziennej zmianie miałem przyjemność obejrzenia ciężarówki. Udało się ustalić, że pojazd pochodzi z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Od nowości jest w rękach jednego właściciela. Od samego początku też pracuje z tą samą naczepą. Swoją karierę zaczynał od międzynarodówki. Kierowca nie był pewien tej informacji, jednak przekazał mi, że przód Jelcza został przełożony od innego modelu. Ale o tym później. Z racji tego, że ja również byłem w pracy i naglił czas, ten odcinek będzie nieco inny niż zwykle. Nie będę się skupiał na całej historii marki Jelcz, która zaczęła się już w latach pięćdziesiątych. Wspomnę jedynie pokrótce o serii czterysta dwadzieścia dwa. Rodzina pojazdów czterysta dwadzieścia dwa zadebiutowała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Samochody te miały zastąpić produkowane od wielu lat Jelcze serii trzysta dwadzieścia i czterysta dziesięć. Z założenia unowocześnione pojazdy miały konkurować z zachodnimi ciągnikami. Między innymi dzięki wykorzystaniu markowych podzespołów, takich jak sprzęgła Sachs, zawieszenie pneumatyczne Continental, układy A B S A S R, intercooler, skrzynia biegów Z F. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku stosowane były silniki marki Steyr. W sprzedaży później dostępne były również Jelcze z silnikami Mercedesa z emblematem M B na masce oraz C czterysta dwadzieścia cztery Max z silnikami Detroit Diesel oraz skrzynią biegów Eaton z charakterystycznym zderzakiem od D A F A dziewięćdziesiąt pięć A T I. Prezentowany przeze mnie dzisiaj pojazd to Jelcz C czterysta dwadzieścia dwa D cztery w modernizacji po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Ma podwyższoną kabinę, a pod maską pracuje około trzystukonny silnik polskiej produkcji W S K Mielec. Dodatkowo samochód wyposażony jest w ospoilerowanie polskiej marki Kuda. Jednakże atrapa chłodnicy pochodzi od nowszego modelu C czterysta dwadzieścia trzy D trzydzieści cztery zaprezentowanego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku z silnikiem Iveco.
To dopiero sztuka. Spotkanie na załadunku na pewno wielu kojarzy, gdzie ten wóz pracuje, ponieważ e, na, w grupach facebookowych to jest generalnie znane auto. Zaraz będzie wiadomo, gdzie, gdzie, gdzie pracuje, gdzie, gdzie jeździ. W komentarzach na pewno będziecie pisali, no bo na grupach facebookowych, tak jak powiedziałem wcześniej, no jest to samochód znany. No niestety e, tutaj rozmawiałem z kierowcą, kierowca mi pozwolił nakręcić filmik, ale jeszcze nie miałem z nim okazji porozmawiać. Ty, jako że Jelczyk jest tutaj w pracy, no to o, trudne są warunki kręcenia. Może nam się uda sfilmować jego odjazd, zobaczymy. W każdym razie prezentuje się naprawdę świetnie. Nie wiem jeszcze, jaki jest rocznik tego auta. Spróbuję zaraz zobaczyć, może gdzieś na szybie nie ma. Pamiętam te Jelcze z folderów, z prospektów, które w latach dziewięćdziesiątych wychodziły, takie e, się nazywały ciężarówki świata i dane roczniki, katalogów. O, brakowało mi słowa katalogów. I w tych katalogach właśnie te Jelcze były jako oferta polskiego producenta. Szkoda, że tak to wszystko się zakończyło. O, chyba nawet nakręcimy odjazd Jelcza, bo rampa się podnosi, także, także super, zaraz się dowiemy. No to tak szybko, na szybko taki tylko rzut. Wydaje się w ogóle mały, przy tak porównaniu do większych, znaczy do ciężarówek nowszych roczników, teraz tych naszych. Taki malutki się wydaje, ale zobaczcie, podwyższana kabina, reflektory na dachu plus blenda przeciwsłoneczna, chyba oryginalna. Reflektory pewnie nie, znaczy na pewno nie, ale blenda już tak. I zabudowy międzyosiowe na Jelczu, no naprawdę to jest, ten wóz to jest biały kruk. I jeszcze w porównaniu z naczepą burtową, znaczy w porównaniu w, w tym, że pracuje z naczepą burtową Wieltona, też pewnie z epoki, no to w ogóle biały kruk w pracy, takiego można obserwować.
To ci mogę odpalić.
No to odpalimy zaraz, to fajnie. Mamy pozwolenie, żeby sobie zajrzeć do środka. Jelcz to jest dziewięćdziesiąty siódmy rok, się właśnie dowiedziałem. Zobaczcie, jak no, spartańskie warunki, jak na tamte lata. Tak wygląda kabina w środku, wysoko, aczkolwiek potężny tunel. No silnik tu mamy na środku, deska rozdzielcza. Jaka charakterystyczna skrzynia biegów. Zaraz tak będzie urok, no nie będę pana filmował, tylko no można, można, tak.
No, już.
No. Jak od strzałach, pięknie. Ale nie, nie wie pan, jaki tu jest silnik dokładnie.
Nie wiem, nie mogę ci powiedzieć, bo ja tam wiesz, tam się tak interesuję, a...
Ale piękny zapach diesla się roztacza.
Jeden,
I cały czas Jelczyk w pracy. Cały czas pracuje. Cały czas pracuje.
Całą dobę.
Całą dobę jeździ i się kierowcy zmieniają. Kurde, super. No to pewnie ostatni pracujący Jelcz. W ogóle są takie jeździć na drogach, te czterysta dwadzieścia dwa? Bardzo rzadko chyba, co dziś może z...
Kiedyś to widziałem Śmigną, ale tam no są, jak tam widać, jak to no. Mają kolekcjonerzy, nie?
No,
Pasjonaci mają, jeszcze fajniejsze oglądamy.
no, no kurde, Jelczy już bardzo mało chyba. Nawet takich odwalonych to już tak średnio, nie? A szef utrzymuje, cały czas pracuje wóz.
Cały czas.
Kurde, no bardzo mi się to podoba. No to... O! Piękny gang i piękny zapach.
Polska ciężarówka dalekobieżna Jelcz. Jak to dumnie brzmi, prawda? Wielu do dziś powtarza, jak wielką i zmarnowaną szansą dla polskiej motoryzacji miał być Jelcz. Mam jednak wrażenie, że ta szansa została zmarnowana o wiele wcześniej niż się wydaje. W momencie prezentacji na poznańskich targach w dziewięćdziesiątym drugim czy dziewięćdziesiątym trzecim roku konstrukcja na tle zachodnich konkurentów wypadała bardzo blado. Pomijając na przykład moc silników Mielec, która była niewystarczająca do transportu dalekobieżnego. Uwagę należy zwrócić na komfort pracy. Ergonomia oraz wygląd kabin były bardzo zacofane. Porównajmy chociażby wnętrze Volvo F H dwanaście oraz Jelcza z tego samego rocznika tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. Z bólem serca muszę stwierdzić, że Jelcz nawet wówczas skazany był na przegraną, mimo że tak dumnie patrzy się na okładki czasopism branżowych, w których gwiazdą był nasz kochany polski Jelcz. Wielu zaczynało swoje kariery od Jelczy. Wielu patrzyło na zaparkowane pod domem Jelcze swoich ojców. Wielu przeklinało swoje wybory, walcząc w ciasnej i głośnej kabinie z ogromnym kołem kierownicy. Wszyscy za to kochają wspomnienia czasów, w których świat wydawał się lepszy, a marzenia bardziej realne do spełnienia. I tym właśnie dla nas wszystkich jest Jelcz. Na koniec odcinka chciałbym zaprosić wszystkich na nowy YouTube'owy projekt, którym będzie branżowy podcast. W pierwszych kilku odcinkach przybliżymy postać mojego rozmówcy, nowego współprowadzącego kanału. Tak naprawdę to on najpierw będzie o sobie opowiadał, ja jedynie będę tłem. W kolejnych odcinkach będziemy rozmawiać o tematach męczących czy dotyczących naszą branżę. Będziemy rozmawiać o ciężarówkach, nowszych i starszych, ale raczej o tych starszych. Serdecznie zapraszam.